Cześć, witaj. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć, w jaki sposób oszukiwać nasz umysł, co czasami warto robić, ponieważ nasz umysł wcale nie jest taki super inteligentny, jak niektórym może się wydawać i możemy go oszukiwać. Na pewno znacie takie powiedzenie, kłamstwo powtórzone kilka tysięcy razy, czy tam tysiąc razy staje się prawdą. No i czasem tak jest. I w jakich sytuacjach warto oszukiwać nasz umysł? Otóż nasz umysł warto oszukiwać wtedy, kiedy mówimy do siebie złe rzeczy. W szczególności takie, które no niestety nie budują naszej pewności siebie i zaufania, tylko po prostu nas ciągną w dół. Czyli na przykład coś nam się nie udało, no to już sobie mówimy, nie no, jesteś zbyt mało inteligentna, albo na ciebie to nigdy nie można liczyć, albo tobie to się nigdy nic nie udaje, albo jesteś za mało wykształcona, albo nie jesteś wystarczająco ładna, albo no zawsze jest coś, co w szczególności kobiety do siebie mówią. Natomiast warto w takim momencie pamiętać o tym, że nasz umysł możemy oszukiwać. Żeby oszukiwać nasz umysł, to trzeba się skoncentrować na tym, co do siebie mówimy. Ponieważ wszyscy mamy w głowie różne głosy. Nie, że jesteśmy chorzy psychicznie, psychicznie, tylko mamy w sobie kilka osobowości i wiele z nich przez nas przemawia. Więc jeżeli coś ci się nie udaje, to nie mów o sobie źle, tylko powiedz sobie coś innego. Na przykład jestem wystarczająca. To jest bardzo ciekawe zdanie. Jestem wystarczająca. Jest to ciekawe zdanie dlatego, że nasz umysł nie będzie tego zdania jakoś super negował. Bo jeżeli sobie powiem, że jestem, nie wiem, super mądra, że mogę zrobić wszystko, to nasz mózg będzie mówił, nie, nie jesteś super mądra. Przecież nie masz tytułu doktorata, doktorat, nie zrobiłaś doktoratu, nie masz, nie wiem, tytułu profesora, czy no nie wiem, w jakiś sposób nasz mózg będzie to negował. A chodzi o to, żeby go oszukiwać. Więc jeżeli powiesz sobie, Jestem wystarczająco mądra, żeby nauczyć się języka angielskiego. No to twój mózg nie może tego, twój umysł nie może tego zanegować, no bo jesteś wystarczająco mądra, żeby się nauczyć. Nie mówisz tu, żeby się perfekcyjnie nauczyć. Nie mówisz tutaj, żeby mówić jak native speaker, ale mówisz sobie, że jesteś wystarczająco mądra, żeby się tego języka nauczyć. A jeżeli mówisz do siebie, o nie, jestem za stara, żeby się nauczyć, no to twój mózg będzie wiedział, no jesteś za stara, no to nie będzie się uczył. Wiecie, że słowa, które do siebie mówimy, naprawdę mają olbrzymią moc. Olbrzymią. Pamiętajcie o tym, że najpierw jest myśl. Czyli żeby cokolwiek stworzyć, to musimy to stworzyć w naszym umyśle. Dlatego tak ważne są wizualizacje. Ale następnie przekładamy to na słowa. Czyli myślimy o stworzeniu czegoś, opowiadamy, a potem robimy. I tak jak jest zapisane w Biblii, ja lubię Biblię jako książkę filozoficzną, nie jestem osobą religijną, ale czasem lubię trochę tam sobie poczytać. I każdy z Was na pewno zna takie zdanie, a słowo ciałem się stało. Czyli widzicie, najpierw jest nasza myśl, następnie ta myśl zmieniona jest na słowo, a to słowo zmienione jest na czynność jakąś. Czyli jeżeli ktoś wymyślił coś, no na przykład, nie wiem, nie wiem kto wymyślił iPoda, czy tam smartfona. Najpierw to coś pojawiło się w jego głowie, później zaczął o tym mówić, a następnie to stworzył. I tak samo jest z naszym życiem. Najpierw wymyślamy je sobie w głowie, potem o tym mówimy i następnie staje się to rzeczywistością. Dlatego oszukiwanie swojego umysłu jest ciekawą czynnością, którą warto robić, w szczególności wtedy, kiedy nie jesteście pewne siebie, kiedy czujecie, że jesteście niewystarczające. Każdy z nas jest wystarczający. Urodziliśmy się jako pełnowartościowe jednostki. Jako dzieci mamy tę pewność, że możemy zrobić wszystko, że jesteśmy warci wszystkiego. Dopiero z czasem inni ludzie odcinają nam skrzydełka i wtedy wiemy, tak nam się wydaje, bo tak, takie są przekazy, że jesteśmy niewystarczające. Ale jesteśmy.
Nie musimy walczyć o to, żeby być wystarczającym, bo jesteśmy wystarczające, tylko musimy się nauczyć akceptować, że jesteśmy wystarczające. Nie musimy sobie mówić, że jestem najpiękniejsza na świecie, Miss Polonia czy nie wiadomo co, ale jestem wystarczająco piękna, jeżeli komuś zależy na pięknie. Jeżeli zależy Ci na mądrości, to jestem wystarczająco mądra. Jeżeli zależy Ci na tym, żeby być dobrą matką, jestem wystarczająco dobrą matką. Robię, co mogę. Nie muszę być osobą perfekcyjną. Więc zachęcam Was do tego, żeby trochę oszukiwać nasz umysł i zapamiętać sobie, że kłamstwo powtórzone kilka tysięcy razy staje się prawdą. A takie kłamstwo, jak próba przekonania siebie, że jest się wystarczającym, to tak naprawdę nie jest kłamstwo, bo jest to prawda. Nie kłamiemy sobie tak, żeby nasz umysł negował to, co mówimy do siebie, tylko mówimy, jestem wystarczająca. I warto sobie to powtarzać dość często. Niektórzy mają nawet bransoletki na rękach, czy jakieś wisiorki. Na lustrze można sobie napisać, jestem wystarczająca, żeby to cały czas mieć przed oczami, w szczególności rano, jak jesteśmy zaspane, z podpuchniętymi oczami, z bałaganem na głowie. Warto sobie przypomnieć, jestem wystarczająca, taka jaka jestem teraz. I nasze życie zacznie się powoli zmieniać. Pamiętajmy, że nic nie dzieje się w jeden, dwa dni, nawet w miesiąc. Jeżeli mamy duże braki z dzieciństwa, to niestety ta nauka tego, żebyśmy były wystarczające, żebyśmy to czuły, bo to jest najważniejsze, żeby przekonać swój umysł do tego, że jestem wystarczająca. Trzeba w to naprawdę uwierzyć, czyli trzeba bardzo często sobie to powtarzać. Nie tydzień, dwa, nie miesiąc, dwa, tylko to są długie odległości czasu, ale warto, naprawdę warto to robić i nie myśleć o tym, o, tyle mi czasu to zajmie, ale jak nic nie zrobisz, to nic się nie zmieni, a jak zaczniesz małymi krokami coś robić, to za jakiś czas zobaczysz bardzo duże efekty. Ja polecam tę metodę, bo też bardzo często oszukuję swój umysł i powtarzam sobie, że jestem wystarczająca. Tego też Wam życzę, żebyście również poczuły, że jesteście wystarczające. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.